Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z Zakopanego. Mamy warunki górskie. Pokażę Wam, co jest za mną. Pokażę Wam też, co jest przede mną i dlaczego tak szumi. Bo trochę szumi. Ale mam specjalny mikrofon i mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Proszę Państwa, dzisiaj takie tam pieprzenie zainspirowane wiadomością prywatną, którą dostałam od obcej osoby. I ta obca osoba zdecydowała się napisać do mnie, komentując moje życie prywatne, moje decyzje, moje wybory. Przyznam szczerze, że ja nigdy nie zrozumiem osób, które mnie kompletnie nie znają, które nie mają zielonego pojęcia, jak wygląda moje życie, jak wyglądała moja przeszłość, a mimo wszystko decydują się napisać do mnie, komentując moją aktualną sytuację życiową, wydając pewien osąd, wyrażając swoje zdanie i dodatkowo obrzucając mnie epitetami. Nigdy nie zrozumiem takiej postawy, nie wiem, z czego to się bierze. Bardzo możliwe, że jest to wynikiem takiego nieuregulowania własnych emocji. Tego, że ktoś jest zdenerwowany, zmartwiony, zaniepokojony, może są jakieś lęki i gdzieś tam ten koktajl emocjonalny, to nieuporządkowanie znajduje swoje ujście w takiej wiadomości do mnie. Z tym, że mili Państwo, to jest trochę tak, że my twórcy nie jesteśmy odbiorcami czyichś emocji nieuregulowanych. Myślę, że warto sobie poradzić ze sobą samemu w obrębie własnego domu albo gabinetu terapeuty. Jeżeli uważacie, że coś was przerasta, jeżeli ten niepokój jest tak silny, że zaburza wasze życie codzienne, myślę, że warto udać się do terapeuty, porozmawiać. Może terapeuta zaproponuje wizytę u innego specjalisty. Natomiast twórca internetowy czy osoba publiczna nie jest dobrym adresem, aby jakieś tam swoje propozycje na cudze życie prywatne lub zawodowe wypisywać. Myślę, że to jest taki bardzo popularny w Polsce sposób, aby własne frustracje wylewać na konta ludzi, którzy są najbardziej dostępni. To jest trochę tak, że jesteśmy zdenerwowani, więc obrywa pani w recepcji. Jesteśmy wkurzeni z jakiegoś powodu, więc obrywa pan lub pani w sklepie.
Ta pierwsza linia, ten pierwszy stół zawsze obrywa, bo oni są najbardziej dostępni. Ci ludzie są na wyciągnięcie ręki. Tak samo twórcy internetowi czy osoby publiczne też są, wydaje się, na wyciągnięcie ręki. Tego weźcie pod uwagę to, że my jesteśmy takimi samymi ludźmi jak wy. To nie jest tak, że będąc osobą publiczną czy twórcą internetowym, mamy jakieś możliwości przerabiania cudzych emocji, czy to, że ja jestem osobą publiczną lub twórczynią internetową, oznacza, że możecie przyjść do mnie ze swoim gównem i ja to sobie w ramach mojej pracy na cele społeczne posprzątam. Nie, proszę Państwa, to nie jest tak. Ja absolutnie się nie czuję odbiorcą gówna. Ja nie podpisywałam żadnej umowy, że będę cudze żygi sprzątać. Na moim podwórku nie ma miejsca na takie rzeczy. Ja to wielokrotnie powtarzam w moich mediach społecznościowych, że mój kanał to nie jest miejsce do żygania i srania. Tak samo ja nie jestem cudzym workiem treningowym. To się tyczy nie tylko osób, które gdzieś sfrustrowane piszą do mnie, ale również osób, które mnie znają w jakiś sposób. I to jest często tak, że nie mogłam się powstrzymać, żeby ci to powiedzieć. Ale to nie jest moja wina, że się nie potrafisz powstrzymać. No to idź do terapeuty, niech on cię nauczy powstrzymywania się. Bo ja nie życzę sobie słuchania pewnych komentarzy. Też nie czuję się w obowiązku czytania epitetów na swój temat. Absolutnie nie ma takiego zapisu, że decydując się na pracę w internecie lub będąc osobą publiczną, aktorem, aktorką, kimkolwiek, kogo widzicie w telewizji, nie ma czegoś takiego, że te osoby się zgadzają, że to jest jakaś niema zgoda na to, że one teraz będą wysłuchiwać cudzych gorzkich żalów. To tak nie jest, proszę Państwa. Wielokrotnie czytałam taki komentarz w internecie, że skoro jestem osobą publiczną w jakiś sposób, to muszę się liczyć z tym, że będą różne opinie. Spoko, nie ma problemu. Ktoś może nie lubić moich książek. To jest normalne, że każdy z nas lubi co innego. Możecie nie lubić stylu pisania mojego. Możecie mi to napisać, że twój styl pisania mi nie odpowiada. Nie ma problemu. A jeżeli ktoś przychodzi i pisze mi, że jestem głupia, że moje decyzje są beznadziejne, że jestem dziwna i tak dalej, no to chyba już nie tędy droga. Proszę Państwa, to jest normalne, że każdy z nas lubi co innego. Rozróżniamy krytykę od hejtu. Krytykę konstruktywną. Możemy dyskutować o tym, że zabiegi stylistyczne takie, a takie, a może lepiej by było taki zabieg stylistyczny zastosować, a może inny. I nie ma sprawy. Merytoryczna dyskusja czasem bardzo dużo wnosi, natomiast hejt nie. I to nie jest tak, proszę Państwa, że cierpienie nas wzmacnia, umacnia, że zniesiemy wszystko, więc zniesiemy też inne rzeczy. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Proszę Państwa, nie. Cierpienie niszczy, po prostu. Nie musimy nosić krzyża. Ja absolutnie nie zgadzam się na to, żeby nosić jakieś krzyże.
Ja jestem twórczynią internetową, tworzę treści, a nie jestem tutaj w sieci po to, żeby nosić jakieś krzyże. Myślę, że wiele osób, które tworzy treści w internecie, wiele osób, które są osobami publicznymi, które mają taki zawód, że widzicie ich na co dzień, oglądacie ich w telewizji, słuchacie w radio, czy czytacie o nich w gazetach, nigdy nie wyrażały żadnej zgody na to, żeby nosić jakieś krzyże. Dlatego bardzo duży apel do Państwa i wielka prośba o to, żeby się zastanawiać, co się pisze. Zanim coś napiszecie, 3 razy przeczytajcie to, co napiszecie. Zastanówcie się, czy warto napisać do obcej osoby komentarz, czy może jednak zacząć prowadzić pamiętnik i tam sobie jakieś komentarze wpisywać. Zachęcam Was bardzo do odwiedzenia terapeuty, do odwiedzenia specjalisty. Pogadajcie z nim. Wiele spraw można rozwiązać nawet na jednych, dwóch wizytach. Oczywiście nie zawsze. Ale czasami jest tak, że rozmowa ze specjalistą sprawia, że my wiemy, w którą stronę iść. Jednorazowa wizyta u specjalisty może spowodować, że ta osoba skieruje nas do następnego specjalisty i nasz problem możemy rozwiązać dużo szybciej niż pisząc do obcych ludzi w internecie. Dlatego wielka prośba, zastanówcie się, może potrzebujecie konsultacji z jakimś specjalistą, z terapeutą, psychologiem, mediatorem, psychiatrą. Może potrzebna jest farmakoterapia. Z pewnością pisząc do obcych ludzi w internecie nie załatwicie swojego problemu, tak samo jak alkohol nie rozwiązuje żadnych problemów. To, że wychlejecie wannę piwa czy wiadro wody, nie spowoduje, że wstaniecie następnego dnia rano i wasze problemy znikną. Pisanie do twórców internetowych też nie rozwiąże waszych problemów. Zachęcam was bardzo do odwiedzenia terapeuty i pogadania i rozwiązywania swoich problemów na własnym podwórku, a nie szukania widowni, bo to nie ma sensu. My, twórcy, mamy swoje życia i nie potrzebujemy waszych opinii, które dotyczą naszych prywatnych spraw, w momencie, kiedy wy nie macie pojęcia, jak wygląda nasze życie. Nie widzicie, z czym każdy z nas mierzy się w swoim życiu prywatnym. Nie widzicie, jak wygląda nasze wstawanie rano. Czy my w ogóle nie jesteśmy w stanie wstać rano. Wiele osób nie jest w stanie wstać rano, nie tylko dlatego, że mają problemy z kręgosłupem, na przykład ja mam problemy z kręgosłupem, ale wiele osób choruje na depresję i to wstanie rano jest czasami ogromnym sukcesem. Nie macie zielonego pojęcia, z czym mierzą się obce osoby, bo nikt nie ma napisane na czole mam depresję, albo choruję na nowotwór, albo jakiekolwiek inne choroby, które sprawiają, że życie człowieka staje się bardzo trudne. Dlatego proszę, nie piszcie do obcych osób, nie wylewajcie gorzkich żalów. Sranie, żyganie załatwiamy we własnym kiblu. Z pozdrowieniami z pochmurnego Zakopanego i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!